www.eurotransecologicgg.com.pl. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej, a ja zapraszam na ciekawostkę. A dzisiaj w naszej ciekawostce nic innego jak zasilacze do komputerów, telefonów i do wszystkiego. A więc zaczynajmy. Złom elektroniczny i jego wpływ na środowisko. Punkt pierwszy. Elektrośmieci, takie jak zasilacze, zawierają wiele metali, które można odzyskać. Wyrzucanie ich do śmieci ma negatywny wpływ na środowisko, ponieważ toksyny z elektroodpadów mogą przenikać do gruntu i powietrza. A w punkciku drugim znajduje się recykling zasilaczy. Czyli zasilacze komputerowe są często skupowane do recyklingu. W procesie recyklingu można odzyskać cenne surowce, takie jak aluminium, miedź i stal. A my pomalutku przeskakujemy do punkciku trzeciego i mamy odzysk metali. W recyklingu zasilaczy odzyskuje się metale, które są używane do produkcji nowych produktów, na przykład takich jak aluminium z elektroodpadów może być wykorzystane do produkcji nowych aluminiowych obudów. A punkcik czwarty mamy pod takim tytułem ciekawostki. Złom elektroniczny a ochrona zasobów naturalnych. A więc recykling elektroodpadów pomaga chronić zasoby naturalne Ziemi. Dzięki temu surowce nie muszą być wydobywane z natury po raz kolejny. A przed nami punkcik piąty, czyli bezpieczny recykling. Firmy zajmujące się recyklingiem elektroodpadów, takie jak Eurotrans Ekologic Polska, przetwarzają je zgodnie z normami środowiskowymi, takimi jak ISO 14001 i jakościowymi ISO 9001. To gwarantuje, że oddane urządzenia zostaną przetworzone bezpiecznie. A w punkciku szóstym znajdziemy nic innego jak dyski twarde. W Eurotrans Ekologic Polska, którzy są europejskim liderem recyklingu dysków twardych, każdy powierzony im dysk twardy jest poddawany pełnemu recyklingowi, odzyskując przy tym cenne metale. Punkcik siódmy, ostatni punkcik przed nami, czyli zgłaszanie elektroodpadów. Czy wiesz, że ty, jako osoba prywatna, możesz zgłosić do nas elektroodpady w punkcie skupu lub przez internet? Upewnij się, że współpracujesz z odpowiednią firmą, taką jak Eurotrans Ekologic Polska chociażby, bo konkurencja potrafi zakopać w lesie takie elektroodpady, a my w bezpieczny i natychmiastowy sposób zawozimy je do zaufanej firmy z solidną marką na utylizację i ich recykling. Jeżeli chcesz się z nami skontaktować, zapraszamy przez kontakt w sieci na stronie www.eurotransecologicgg.com.pl lub możecie pisać bezpośrednio na Instagramie lub Facebooku. Jesteśmy tu dla nas i czystej planety.